Takie kolektury jak ta w Andrychowie przy ulicy Legionów są dzisiaj oblegane, ponieważ nastąpi kumulacja dużego lotka i będzie to trzydzieści pięć milionów złotych do wygrania. Dzisiaj jest trzydzieści pięć milionów do wygrania.
Ładnie, to właśnie idę wpuścić.
No to powodzenia.
Dziękuję.
Taki już uśmiech widzę, znacie mamNewsa, no nie?
Znamy, no.
trzydzieści pięć milionów dzisiaj do wygrania. Kto puścił y, losa, że tak powiem?
Jestem pełnoletni.
Puściłeś losa? I myślisz, że jak, co zrobisz, jak wygrasz trzydzieści pięć milionów? Podzielisz się z, z kolegami?
Kupię ten basen.
Nie, nie gram.
Dzisiaj kumulacja trzydzieści pięć milionów.
A, nie, już wygrałem, już za dużo.
A grają Państwo w totolotka? Nie. Dobry. Czy gra Pani w totka?
Nie, nie gram.
Dzisiaj trzydzieści pięć milionów do wygrania.
Może zdecyduję się dzisiaj.
To w ogóle nie grasz?
W ogóle nie gram w to.
Dzisiaj trzydzieści pięć milionów do wygrania.
Tak.
A co by... <laughs> tak, <laughs> tak.
Tak,
A trzydzieści pięć milionów jakbyś wygrał, co byś zrobił? Witam.
Nie wiem, co zrobić, zainwestowałbym.
Co byś zainwestował?
Przychód pasywny, w mieszkania, na wynajem, na giełdzie pewnie. Na pewno część bym wydał, tak?
No tak, no ja się domyślam. Pewnie trzydzieści cztery i pół miliona w pierwszym dniu.
Trochę jest pytanie, za co by się wydało.
No wiesz, samochody, kobiety, no jest na co wydawać.
Najczęściej ci, co wydają po totku, to popadają w największe długi, więc...
Nie, nie gram, nie gram.
Nie, proszę pana. Ten wygrywa, kto nie zaczyna grać, to mu w kieszeni zostaje.
Ile do wygrania jest teraz w totka?
trzydzieści pięć.
trzydzieści pięć milionów. Co pani zrobi, jak pani wygra?
Nie wiem jeszcze. Nie wiem. Tak przechodziłam, widzę, że bardzo dużo ludzi jest i po prostu każdy się łakomi, więc ja też się złakomiłam.
Poszła pani za tłumem.
Tak.
A, a ja jeszcze nic pani nie dałem, a pani już dziękuję.
Gram, gram.
Wygrał pan już coś, jakąś większą sumę?
A, większą sumę nie, no takie średnie, powyżej tysiąca złotych.
A to nawet nieźle. A w takich y, kolekturach się pan pojawia, jak jest większa kumulacja, rozumiem, tak?
To, to więcej gram, to więcej gram.
A co, Co by pan zrobił, gdyby trzydzieści pięć milionów pan wygrał?
No, rodzina biedna jest to różna. Rozdzieliłbym, wiele bym sobie nie zostawił.
Aha, czyli pan jest taki y, dobroduszny, y, bardziej dla innych niż dla siebie.
no, no, Nie mam takiej rodziny zasobnej bardzo.
Aha.
Także sprawa by się upłyniła więcej charytatywnie.
Aha. No to pięknie. To dziękujemy bardzo.
Bo mnie pieniędzy dużo nie potrzeba.